Hej, cześć i witajcie. Z tej strony PrimeWolf. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Światopogląd. Jest możliwość zmiany nazwy, która przechodzi mi cały czas przez głowę, ale to się namyślę się w kolejnych odcinkach i wtedy was poinformuję. A więc trochę się zmieniło. Trochę porobiłem w wiosce. Skończyłem hutę i trochę ozdobiłem tą wioskę. Ok, a więc po tej przebitce, no właśnie, wioska. Trochę się tu zmieniło. Podostawiałem lampy. Zrobiłem w końcu ładnie, no czy ładnie, to tak jak dla mnie ładnie, wyglądającą ścieżkę dookoła. Znaczy dookoła. Tą, co tutaj była, to poprawiona jest na taką właśnie oto ze żwiru, z samej bloku ścieżki i guziczków. Dodałem krzaczki. To jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze muszą dojść drzewa, kwiatki może, różne urozmaicenie tej wioski. No właśnie, drzewa. Także też przerobiłem jedną rzecz, jaką jest biblioteka. Była mniejsza. Teraz jest dosyć duża. Wypełnienie jej zostawiam też na przyszłość, ponieważ czekam, aż wyjdzie 1.20. No ja niestety mam taki problem, że nie mogę grać na 1.20 normalnym, ponieważ mam za słaby komputer, przez co mam bardzo mało FPS-ów. Nawet tam chyba 60 nie mam, więc to byłaby katorga tylko i wyłącznie. Dlatego gram na dodatkowym modzie, który mi pozwala właśnie tutaj grać przy moim słabym komputerze. Ścieżka jest dosyć ładnie zrobiona. No, trochę się nad nią męczyłem, nie powiem, ładne kilka godzin ścieżką, ustawieniem tych wszystkich lamp. Mam nadzieję, że to będzie lepiej wyglądać. Nawet prześpimy. Zaraz, no właśnie, bo się już noc zrobiła. Jest niedużo zmian, ale jest ich jednak troszkę. No jak mówię, sama ścieżka razem z lampami. Jest zrobiona huta, no powiększona biblioteka.
A więc dobra, przejdźmy do huty. Tutaj ścieżka ta jest też poprowadzona i niedokończona w tym miejscu, ponieważ no to jeszcze, za to się jeszcze nie zabrałem. Wolałem poprawić tamtą część tej ścieżki. Oto jest huta. No, czy wyszła ładnie? Mi się średnio ona podoba, ale nic wiem, że lepszego nie zrobię. No oczywiście są kowadła, trochę więcej kowadeł, stoły te rzemieślnicze. Jak to się nazywało? Koło to do zrzucenia enchantów, no wiadomo, o co chodzi, zabrakuje mi nazwy. Są także stojaki, na nich wrzucę zbroję, takie jakieś pojedyncze elementy, złote, nie złote. Tutaj też musi przyjść jeden stojak. Są w niektórych miejscach porozkładane tak właśnie narzędzia, tak jak tu i tu. Jest pięterko wyżej. Na pięterku wyżej jest dalsza część właśnie tego jednego ogromnego pieca, z którym miałem trochę zabawy. Także więcej stołu, więcej kół, więcej narzędzi. Tutaj jest nawet 9 łóżek, gdzie muszę troszkę ich więcej tutaj podostawiać, no ale to jest szczegół. I balkonik. Mi się podoba koncept tych płotków tak zrobionych, tak ułożonych, jako te właśnie trzymające jakby mocowania. No to niestety jest tak w ogóle po skuśce, no ale nie mogłem dać po prostu, bo by to głupio wyglądało. No i tak, to z płyty tyle tak naprawdę. No nie robiłem za dużo, magazynu dalej nie ma. To nie wiem, kiedy on powstanie w końcu, bo to zajęło mi sporo czasu, a reszta to jest kolejna duża sprawa. Jeszcze plus zrobienie wioski i rolnika. Ale jak można zobaczyć z porównaniem do poprzednich odcinków, nie ma tutaj już bambusów ani owoców Horusa. No zostały kokobinsy, czyli kakao, ponieważ go powoli sobie trochę zbieram. Czemu to zlikwidowałem? Ponieważ jak najszybciej chcę zbudować tamtą część wioski, przenieść wieśniaków i zacząć niszczyć tą wioskę. Czy tutaj coś się zmieniło?
Chyba niezbyt, z tego co pamiętam. No oprócz ilości shulkerów ze stone'em. Powoli mi miejsca zaczyna brakować już i na shulkery ze stone'em. No tak naprawdę tutaj się w magazynie nic nie zmieniło. No tylko, że mam trochę lepszy układ w Ender Chestie, ale to jest najmniejszy szczegół. Patyki, drewno, no wszystkiego mam powoli coraz mniej. Kolejna jaka zmiana tutaj była, to jest dalsze wykopywanie. Jak na razie wziąłem sobie za cel wykopanie do pewnego poziomu całej tej platformy. No, prace stoją przez dobre chyba kilka dni, nawet nie wykopałem ani jednego stone'a, no, oczywiście problem jest graficzny. Do tego poziomu chcę wykopać całą tą przestrzeń, a potem wszystko sekwencyjnie kopać w dół, aż do bedrocka. No a potem postawić tu jeden wielki projekt. No, mam nadzieję, że będzie to jakoś wyglądało i będzie się podobało, bo ambicje mam na to naprawdę duże. Tylko tyle, że mało robiłem, ponieważ, no powiem szczerze, byłem przeziębiony. Dalej jestem na antybiotyku, więc no nie miałem zbytnio dużych sił do robienia czegokolwiek tutaj. Dlatego też tak słabo z odcinkami było. Czy to się na tyle zmieniło? No chyba tak, no jedyne co to tu krówki rozmnażałem. No i w sumie to tyle. Jest ta huta, która no dosyć mi się podoba nawet, tak teraz patrząc. Naprawdę poświęciłem jej, samej tej hucie, licząc z poprzednimi live'ami, na których próbowałem budować koncept tej huty. Potem i tak zniszczyłem to 3 razy. To jest trzeci projekt tej huty, który jest wybudowany. Mam nadzieję, że on się podoba, bo no troszeczkę na nim popracowałem. No magazyn to jest kolejna duża rzecz, która będzie do zrobienia. Oraz te ścieżki, drzewka, kolejne budynki oraz sam farmer, który no musi tu powstać. Wtedy oddzielę sobie płotkiem jakiś fragment, gdzieś no taki tutaj fragment.
Zamknę tą wioskę, ona będzie sobie działała, wieśniaków przeniosę tutaj, a całą tą wioskę zniszczę. Dlaczego chcę ją zniszczyć? Ponieważ chcę zrobić koncept tamtej wioski. Ta wioska jest spoko. Dla Mojangu wyszła fajnie. 1.14 poprawił sporo te wioski, lecz wygląd tej wioski nie jest dla mnie tak fajny dosyć, jak to, co tutaj się prezentuje. Oczywiście dachy tych tutaj budynków nie są za piękne, no ja to od razu jestem w stanie sam powiedzieć. Tak samo i tej huty, ale przynajmniej wygląda to o wiele lepiej. Tak w ogóle jeden taki mały szczegół. Dach tej huty jest wzorowany na dachu starego kowala z wiosek. Też miał tutaj właśnie te wygładzone stony na rantach. A więc no tak naprawdę to jest na tyle. Nic tutaj tak więcej nie robiłem. Trochę awczyłem na farmie żelaza, trochę na farmie creeperów. No i to tyle tak naprawdę. No postaram się w kolejnych odcinkach zrobić jeszcze więcej. Poprawić całą, zbudować tą wioskę o ileś. Tylko od razu mówię, powtórzę jeszcze raz. Odcinki z tej serii Minecraftowej nie będą co tydzień. Będą co najmniej, możliwe, że czasami co tydzień, co dwa lub co trzy, nawet może i co miesiąc. To wszystko jest zależne od tego, jak często będę mógł grać. I druga rzecz, jak często będę robił zmiany takie, że będą po prostu widoczne, bo tak jak zrobienie farmy na przykład gdzieś tam farmy bambusów, no to to jest taka mała rzecz, to jest mało niewidoczna. Dlatego wzmiankę o niej i tak dać. Także to na tyle. Krótki, nie krótki film, lekko pokazujący, co się zmieniło. Ja jestem PrimeWolf. Wy jak zawsze super widzowie. Więc na tle tej wioski żegnam się z wami i zapraszam do innych serii, tak jak z Forzy, Satisfactory, którą także wznowię z powrotem, no i także w przyszłości nowych serii, które niebawem się pojawią na kanale. Jeszcze raz, na razie i cześć.